Siemano maneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Pokemon Gai. Dzisiaj lecimy dalej, najprawdopodobniej, nie wiem czy dzisiaj, albo może w następnym odcinku już wydaje mi się, że możemy grę skończyć. Chyba że nagle, nie wiem, jakiś będzie wybuch fabularny nagle na 15 odcinków czy coś. Bo dosłownie, jak wiecie, w poprzednim odcinku zdobyliśmy ostatnią już odznakę i mieliśmy się teraz udać na ligę, żeby od czempiona nauczyć się jakiegoś tam ataku, który aktywuje idol tabletu, także no zobaczymy. Co jeszcze przed wstępem, oczywiście dziękuję każdemu wspierającemu za wspieranie mnie i możecie zostawić łapkę w górę i subek, wam się film spodoba. Tutaj mamy Ecos Town i chyba muszę iść tutaj. Ja sobie śpię Reaperka. I co, lecimy jakimś kanionem. Będą głównie właśnie trenerzy z kamiennymi, jakimiś pewnie ziemnymi Pokemonami i tak dalej. No jest kamienny, tak, to się nie pomyliłem. Jestem na tej drodze z minutę, a już dwa Rock Smashe widziałem. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, elegancko. A, wystawiłem oczywiście Walreina. Pierwsza trenerka ma Raichu. Super, tylko Quick Attacku użył z jakiegoś powodu. No dobra, tak też można. Nie wiem, widzę, chciałem coś mówić. Przechodzę sobie przez ten kanion. No co, seria się zaraz skończy. I tak dalej. O, akurat nie miałem co mówić i praca przyszedł, super. Hej, widzę, że posiadasz teraz odznakę G4. Znudziło mi się już pomaganie profesorowi, więc postanowiłem samemu spróbować. Powiedzmy, że wyzwanie sal nie jest dla mnie. Powiedz, skoro już tutaj jesteśmy, co powiesz na jakąś walkę jak za dawnych czasów? Nie panikuj, wyleczę twoje Pokemony. Tym razem będzie inaczej. Chłop chce się bić. Dam mu walkę. Fake out. Tak coś czułem. Magiczny Shane. Nie wiem, czy on ma mega altarię, czy ma zwykłą? Chyba ma zwykłą, nie? Okej. Szybko mnie zweryfikował, ale dobra, Walrein powinien dać radę. Tylko jak trafi teraz. Uuu, proszę pani. Och. Ach, gadam w tej serii o tych, jak coś powinno ciekawie działać w Pokemonach i ogniste Pokemony nie powinny być zamrożone. Zamrażalne. O, to zamrażalne, takie słowo powinienem użyć. Albo chociaż powinny mieć coś takiego, że możesz je zamrozić, a tak naprawdę w następnej turze się już odmrażają, jak atakują może, coś takiego. I wiem, że to byłoby, znaczy czy to byłoby broken? No trujące Pokemony na przykład nie mogą być zatrute, nie? I czy to jest broken? No to nie jest broken, jest to logiczne nawet. A że ogniste Pokemony nie mogły być zamrożone, to też jest to imo logiczne. A może nawet nie, że wszystkie te Pokemony, a co już by wymagało więcej kodowania, że Pokemony, które mają jakiś ogień w designie może wtedy, że one nie powinny być zamrażalne, ale to by wymagało kodowania. Na Game Freak, jak wiemy, nie słynie trochę z tego. Ja z tego co pamiętam, to on miał chyba jakąś wersję Rotoma. To chyba trawiasta, nie? Gawantulę wystawić. No i człowieku. Ja bo Altarię sobie dobijemy Espeonkiem, bo to Espeonek, żeby też sobie coś powalczył. Iść! No, jak mam być szczery, nie spodziewałem się niczego innego. Będąc mniej jakby zafascynowany wygraną tą walką sprawiła, żeby ona o wiele zabawniejsza, ciekawsza. Nieważne, profesorowi udało się znaleźć jakieś użyteczne informacje w bibliotece Selanto. Okazuje się, że jest coś takiego jak Klucz tabletu. I zgadnij, gdzie jest to zlokalizowane. W Ignis Valley. Zgadza się, to jest dosłownie ta sama ścieżka, w której skończyliśmy, gdy uciekaliśmy z świątyni Apex. Nowi starsi najprawdopodobniej będą chcieli zdobyć ten klucz tabletu. Pokonajmy ich, zanim oni to zrobią. Widzimy się w Ecostown, Slowpoke. Czasem mam wrażenie, że ktoś mnie nazywa Slowpoke'iem w tych Pokemonach, to już takie... To było nawet fajne za pierwszym razem w Fire Redach. Jak to już praca chyba w tej serii czwarty raz mnie tak nazywa, to już trochę mam ochotę mu zajebać kopa, nie będę ukrywał, nie? Go schować tam za szopą z rodziną bośniacką i tyle, nie? To co brat myśli? Że on mnie tu będzie tak nazywał? Normalny czy nienormalny? A to jak mam zdobyć? A, potem Rock Climb jest do użycia. To nie wiem, skąd ja go miałem użyć. Tu mogę Rock Climba użyć. Hyper Potion. Nie włączyłem repela i pierwszy krok, chyba krok zrobiłem. Jestem przekonany, że zrobiłem jeden krok po wyłączeniu repela, nie? I już, od razu, instant. Chyba nowe miasto, trzeba go wyeksplorować, trzeba wszystko, wszyściusieńko ogarnąć. Chłop będzie ze mną walczył, jak będę miał Lucario w teamie. Mega kamień do Lucario pewnie dostanę po prostu i tyle, o to chodzi. Śmieszne nawiązanko do szóstej generacji, gdzie Korinę pokonywaliśmy z właśnie Lucario. To już mam jakieś ruiny, do których mogę pójść. Mamy Ignis Valley, a to stąd wyszliśmy chyba, nie? A, bo nie. Mamy dwa wejścia do świątyni jakiś. Okej, to pewnie mogę zmienić te czerwone shardy. Dobra, no to co, idziemy do pracy tutaj. Pewnie muszę tutaj pójść. Siema łażanki, to jest dom Herschela. Jeśli on jest tym, który zna Molten Race, powinniśmy go zapytać o pomoc. Wtedy powinniśmy się udać po klucz do tabletu. Czy jesteś gotowy się go zapytać o pomoc? O, witajcie, dajcie mi chwilę. O, to są pomocnicy Charlesa i... Praca? Coś czuję, że Herschel zna ten atak, ale pewnie będzie motyw tego, że on go zapomniał. Potem jak on zapomina o nas cały czas, jak go widzimy już trzeci raz i on trzeci raz się pyta, jak się nazywamy i on nas nie pamięta. No ach tak, Łazanki jego przyjaciel. Musicie mi wybaczyć. Co was prowadza do Ecostown? O, widzę, poszukujecie mocy Molten Race. Zgadza się, jest to po to, byśmy mogli uratować region. To nie jest zbytnio pocieszające. Wydaje mi się, że moja odpowiedź będzie taka sama, jak to było do nowych starszych, kiedy się mnie zapytali. I to odpowiedź to nie. Ale to było naprawdę miłe z was widzieć, dzieciaki. Faktycznie, bo na początku gry coś było, że starsi go w tym muzeum o coś pytali i on odmówił. Czy to może być kwestia tego, że oni też go pytają o ten Molten Race, więc oni tak naprawdę wiedzą o tym, że to ten atak jest potrzebny do użycia? Bo była kwestia tej Marianna chyba się pytała, że mówiła, że mogą nie wiedzieć, jaki to jest atak, ale wygląda to, jakby oni wiedzieli o tym. Czy ten gość jest poważny? Mam ci najebać? Proszę nie poruszajcie już więcej tego tematu. Obydwoje, wy i nowi starsi, potrzebujecie tej pracy do osiągnięcia swoich celów. To jest fundamentalne niezrozumienie.
No i telefon, dobra. Dobra, powiem tak, nie pamiętam, co było, co się działo. <laughs> Kurwa, godzinę mnie nie było. Nie pamiętam, co było wcześniej, bo to już chyba jest w połowie dialogu jakoś. No bo to jest fundamentalne niezrozumienie naszej relacji z Pokemonami. Nie pozwolę na złe użycie Pokemonów dla ludzkich agent. Aha, i to tyle, tak? Co mam zrobić? Po prostu wyjść? A więc to poszło bardzo źle. Jeśli odmawia posłuchania naszych powodów, będziemy musieli to zrobić sami. Chociaż możemy teraz spowolnić nowych starszych, prawda? Oho, wstrząsy ziemi. Ten był naprawdę ogromny. Wydaje się, jakby to przyszło z Doliny Ignis. Dalej, nie marnujmy więcej czasu. Ignis Valley. Okej, tu mamy kolejną skamielinę. Plum Fossil. Plum to był chyba do Arkena, tak? Dobrze pamiętam? Do Archena? Oho, a tutaj co mamy? To na początku gry gdzieś się było, nie? I okej, czy ja musiałem ten kamień przesunąć i teraz tędy będę musiał chyba iść, nie? Albo nie? Oho, mam nowych starszych, więc jednak tutaj miałem iść, dobrze szedłem. No fajnie, że Espeona wystawiłem, kiedy chłop ma Yanmega. Znaczy baba. O, zone-shotował. Mocno zaskoczył Espeon, że Aurora Beamem zone-shotował Yanmega. Wiem, że Yanmega nie jest jakimś tankiem i tak dalej, ale myślałem, że mniej dostanie. Może maksymalnie do połowy życia mu zbija, a tu takie rzeczy się dzieją. No bo Intimidate'a ma. Chciałem powiedzieć, czy może Gigalith da radę Stone Edge'em zone-shotować Stoutlanda, ale zmniejszy mi atak, ale może kryta walnę. Jeśli ogólnie trafię, to też byłoby fajnie. Okej, spoko. Nie no, bez kitu. Uuu, to już jest imo szczytne, że mogę ich pominąć. Tu mam dalej starszych, kolejnych. Nie, to już jakby są zwykli ludzie. Zwykli śmiertelnicy. O, tutaj miałem pójść. Nareszcie. Klucz do tabletu. Jestem z was wszystkich dumna, moje dzieci. Jestem przekonana, że życzycie sobie doznać przebudzenia z pierwszej ręki. To byłby największy honor ze wszystkich. A więc wydaje mi się, że nie powinniście tutaj być. To jest bardzo pilne, żeby inne tablety były chronione. Nie ufam nikomu bardziej, żeby powierzyć to zadanie, niż moim trzem starszym rycerzom. Ale madam, moja decyzja jest ostateczna. Też idźcie. Czas w końcu nadszedł. Regigigas, twój sen się dobiega końca. Nie tak prędko, ale biegną. Nie pozwolimy ci zniszczyć naszego domu. Nie pozwolimy, żeby to się stało. A co ważniejsze, łazanki nie pozwoli. Dość tego, mam już dość waszej interwencji. Skraszuję was. Normalnie nas zmiażdży. Babencja. A nie mam Pokemonów wyleczonych. <laughs> Nigdy nie mówiłem, że nie mogę używać itemków leczących podczas walki, bo oczywiście mogę to robić. Power Gem. Okej, Magic Shine. Magic Shine. Earthquake. S, S, S. O ty. A na szczęście Walrein to jest ściana i on nie padnie tak łatwo. Gengar. Gengar pamiętam, że to był chyba mega ewolucja. Mógłbym Espeona wystawić, ale zostanę... Znaczy wystawię Torterra, chociaż mogę Leech Seeda użyć, ale nie będzie chyba takiej konieczności. Na szczęście. Sigilyph, no to Gigalith. Defense sobie zwiększa. Fajnie, fajnie, elegancko. Kto pytał? Salamence, to jest chyba ostatni Pokémon. Chociaż Walrein ma za mało życia, mi się wydaje, że Walrein chyba padnie.
O, mam Molten Raze'a. No i wszystko jasne. No i wszystko jasne, dobra. Czy Altaria będzie szybsze? Nie będzie szybsze chyba Altaria. A się wyleczę. A on się musi wyleczyć. A dobra, Molten Raze to jest smoczy atak. Także dobra. Haha, to jest to właśnie, o czym mówiłem. Dobra robota, łazanki. Ale i Salamence. Tak. Trochę szkoda. Wy dzieci naprawdę jesteście utalentowanymi wojownikami i bystrymi obserwatorami. Mój Salamence zna ruch Molten Raze, ale to niemożliwe, tylko Hershey jest w stanie go użyć. I to nie jest możliwe, żeby był w stanie ci nauczyć tego ataku. Nie było nic powiedziane o tym, że Hershey jako jedyny zna ten atak. Znaczy, że Marianna tylko zna Hershela z osób, które znają ten atak, więc nie wiem, skąd on to wysnuł. Nie wierz we wszystko, co czytać, młodziaku. Starsi Orbtus z detalami opisali tą technikę w starożytnym tomie. A to będzie ta książka, którą my jej daliśmy na początku gry. In fact, to jest nawet ta sama książka, którą miał Łazanki. Oczywiście nigdy nie powinna skończyć w bibliotece Selanto. Nie można powiedzieć, co by się mogło stać, gdyby wpadła w złe ręce. Ale tak jak przeznaczenie tego chciało. Ta książka i do tabletu znalazły swoją drogę do mnie. Jest to w miarę ciekawy akt, nie wiem, opatrzności, przezorności. Czy byście się nie zgodzili? Wydaje mi się, że to jest oznaka tego, że wszechświat popiera mój cel. Ale koniec już gadania. Era nowych starszych nadchodzi. Salamence, zeżryj ten Revival Herb. Teraz przywołaj siłę Molten Raze. Wystrzel go w idol tabletu i zniszcz pieczęć starszych. A to jest sobie Ho, a nie Regigigas. To bez sensu jakby. Czy się Regigigas obudzi? O, znikła. Ona to zrobiła? Gdzie ona znikła? I tablet. Ten tablet teraz świeci. Co to wszystko oznacza? Pik, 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 pik. Łazanki praca. Musicie zaakceptować moje przeprosiny. To jest wszystko moja wina. Nie powinienem nie doceniać nowych starszych i powinienem wam zaufać. Aktywowanym kluczem tabletu cały region jest Jeopardy. No jest Jeopardy i tyle, no co mu powiesz. Jest w niebezpieczeństwie. Nie, pierwszy raz słyszę to określenie Jeopardy na niebezpieczeństwo. Zawsze się mówi, nie wiem, in danger albo coś. Morgana użyła Molten Raze na idolu tabletu, prawda? Ona powinna zostać transportowana do komnaty Gai. To jest więzienie stworzone przez starszych Orbtus. Jego jedynym zadaniem jest trzymanie legendarnego Regigasa uśpionego. Zbudowali je, by chronić Orbtus od wstrząsu ziemi Regigasa, które tworzył bardzo dawno temu. Normalnie ta komnata jest niedostępna. Pieczęć starszych, prawda? Tak. Pieczęć może być złamana tylko przy pomocy idolu tabletu. A więc idol tabletu to jest taki klucz. W zasadzie mówiąc to tak. Kiedy pieczęć jest złamana, klucz tabletu transportuje tego, który trzyma idola tabletu do tej komnaty. A więc jak możemy dogonić Morganę, jeśli ona posiada idol tabletu? To jest bardzo dobre pytanie. Ona nie posiada jedynego. Czekaj, jest więcej idolów tabletów? Jeśli moje informacje są prawdziwe, to tak. Legenda mówi, że są trzy rozrzucone Fragmenty drugiego idolu tabletu. Jeśli będziemy w stanie znaleźć te fragmenty i go odbudować, będziemy mieli chociaż jakąkolwiek szansę na powstrzymanie Morgany. Wydaje mi się, że wiem, gdzie mogą być te fragmenty. Inne trzy te tablety, co były. To było w jednej książce, którą profesor kazał mi przeczytać. Ozanki, musimy odzyskać te trzy fragmenty idolu. Alakazam tutaj będzie w stanie was przeteleportować do tych tabletów. Czas jest bardzo kluczowy. W międzyczasie przeszukam moje badania na temat Regigigasa. Jeśli zostanie znowu przebudzony, musimy wiedzieć, jak go możemy powstrzymać. Idę znaleźć profesora. Aha, czyli praca sobie poszedł, to ja sam będę musiał szukać, tak? Tych fragmentów. O to chodzi. Dobrze zrozumiałem. Co to są tutaj? Ikos Ruins. Nie wiem, czy ja tutaj będę musiał wrócić jakoś. To są jakieś te świątynie takie, ale to ruiny. A tu widać, są chyba tylko itemki. Leafstone, fajnie, fajnie, elegancko. Idziemy do tego, do Alakazamika, żeby nas przeteleportował. Przeleteportował, dawaj. Przeteleportuj mnie. Okej, dobra, idziemy do Relikanta. A i będę musiał z tymi starszymi po prostu walczyć. Nasza ostatnia walka nie miała znaczenia. Tutaj nie mam żadnego miejsca na porażkę, na błędy i cię tutaj zniszczę. A zniszcz mnie, dawaj. Czekam na to. Od początku gry nikt mnie jeszcze nie zniszczył. Chyba. Przynajmniej nie pamiętam, żeby ktokolwiek to zrobił. Jezu, jeszcze Hejla nastawiła, żeby walkę wydłużyć. A, nie przeżył? Jak to? A, bo reflekt był, no tak, zapomniałem o tym. A i teraz zmienia Pokemona, kurwa jebana. Jezu, to będzie mega. Albo mocną. Wystawił Reina. Woodhammer? Czemu Woodhammer? Byłem przekonany, że lodowy atak użyje. Dobra, no to co? Altaria. Mega ewolucja, żeby przypadkiem dosyć super efektywnie. No i Magic Shine'em ci pokonuje w tym momencie. Moonblast? Moonblast trochę lepszy będzie, wiadomo. Aurorus. Aurorus miał mało życia. Powinien, wydaje mi się, że paść. Moonblasta. Ile ten Hail będzie trwał? Hail nie ma też z jakiegoś limitu? Oho. ZW. I dobra, widzowie, sorry, teraz taki, nie wiem, kolejny telefon miałem teraz. Teraz miałem telefon o pracę, nie? I dziś aplikowałem na jakiś magazyn. I mi teraz babka zadzwoniła, w ogóle bez kontaktu wcześniej, dopiero mi zadzwoniła, no ogólnie jak coś, to już zamknęliśmy rekrutację. I tyle, i się rozłączyła, nie? I <laughs> wiecie, spoko, nie? Że zadzwoniła, że jak coś, to już nie aplikują, tylko tak ja tam aplikowałem, kurwa, 2 tygodnie temu, więc może ja tu czegoś nie rozumiem. <laughs> Miałem taki, to po chuj, kurwa, dzwonisz, nie? Ja zapomniałem w ogóle już o tej ofercie i tak dalej. Morgana jest głupcem. Z Regice'em byłabym w stanie ciebie zniszczyć, ale ona nalegała, żeby ona go zabrała. Muszę to jakby skontaktować z innymi starszymi. Mamy Relikanta. Czekaj, muszę fragment zebrać. I mamy zebrany tablet. Znaczy tablet, fragment. Bo już za długo z nami coś tam zadzierasz. Czyli on ma ziemno-kamienne Pokemony, no to dawaj po prostu Relejna i Surf. Padnie na hita? Nie padnie na hita. Defa sobie zwiększył się, oczywiście wyleczy, ale no to wydaje mi się, że raczej nie zrobi nic. Warrainowi. Walrein. A Medygę chyba zone-shotujesz, nie?
Nie zone-shotujesz. Ale on ci nic nie zrobi, bo jest głupi. Jest głupim głupkiem. Gdybym tylko miał Regirocka. Czasami wątpię w liderstwo Morgany, ale ona jest tutaj szefem. Nie mogę pozwolić, żeby inni przegrali. Muszę to im powiedzieć. Muszę do nich dotrzeć. Czy mi Pokemony wyleczył? Nie, nie wyleczył mi. Nie mam przypadkiem identycznego sprite'a, to ten drugi? Zapomniałem w ogóle, to są dwie inne osoby. No to by chyba Enoch, tak? A tam będzie jakiś inny. Boże, Durant, daj mi uciec. Jesteś, kurwa, mrówką waloną. A to jest Ezekiel. Muszę coś w ciebie wbić. Mhm. Czy on będzie miał stalowe Pokemony? Okej, dobra, bo ta pierwsza babka miała typowo lodowe Pokemony, bo Regice. Ten drugi miał typowo kamienne Pokemony, bo Regirock, a ten będzie miał typowo stalowe Pokemony, bo ten. Znaczy widzę, że oni obydwaj mają takie jakby bardziej ziemne chyba Pokemony. Bo oni mają bardziej ziemne Pokemony, ale tamten miał bardziej z nastawieniem na kamienne, a ten ma bardziej z nastawieniem na po prostu stalowe. Chyba o to chodzi tutaj. Między tym Ezekielem i Enochem. Chociaż ten ma kurwa Kradili. Szukam, jak to się nazywa? Patternów szukam jakiś. Fajnie, no. Nie, ja zostaję, dopóki nie trafi. O, trafił. To teraz padnie. Ale zostałem do końca, tak? Nie, nie skłamałem. On się chyba leczył, nie? Nie leczył się nawet. Nie no, Dragon Pulse. I guess, okej. O Boże, on mnie zone-shotuje. Iron Head. Dwa razy Swords Dance użył. No, Espeon jak będzie szybszy, to go może da radę. Chyba, że Shadow Sneaka użyję, no to chyba dostałem w pierdol. Walreina zone-shotuje tym Iron Headem. Okej. Walrein szybszy? A, kryta mi wywalił. Fajna sprawa. Chyba i Aggron. Ja może Max Revive'a użyję? Bo miałem chyba Max Revive'a. Dobra, spróbujmy normalnego Revive'a użyć. Sobie sobie nawet save state'a, a bo to jest mega Aggron. Zapomniałem, że Aggron ma mega ewolucję w ogóle. Okej, jestem szybszy. Nie padł na hita. No a teraz powinien paść już. No i super. Nie, i widzicie jednak, da się wszystko wygrać. Potrzebowałem jedynie Registera, żeby wygrać. Morgana nie powinna brać ze sobą tytanów. Nie mogę tutaj stać, muszę pomóc innym. A, zapomniałem zebrać fragment z tego drugiego. Tutaj zapomniałem fragmentu zebrać, dokładnie. Dobra, i teraz się musimy cofnąć do Herschela. Herschel House. Udało ci się zebrać wszystkie trzy fragmenty idolu? Jesteś niesamowity, Łazanki. Dobra, daj mi, spróbuję go zrekonstruować. I mamy idol tabletu. Sam mam jeszcze dobre wieści. Z moich badań wynika, że odkryłem coś bardzo ważnego. Starsi Optus zaimplementowali jeszcze jeden ostatni, takie ostatnie zabezpieczenie. Jakby takie coś ostatecznego, które pomaga zgromadzić jakby gniew Regigigasa. Jednakże tutaj nadchodzi ta zła część. Znajduje to się aż na wyspie Kato Surf. Jakby w znaczeniu, że jesteśmy jedynymi, którzy są w stanie doścignąć Morganę. Wiem, że to jest dużo, o co teraz proszę, ale masz naprawdę wiele doświadczenia, jeśli chodzi o nowych starszych. Nie wyobrażam sobie lepszego kandydata do walki z Morganą. Jesteś czempionem. Logiki szukam. A tak poza tym pokonał się już dwa razy, tak? Czas to jest esencja. Udało ci się stworzyć idol tabletu i masz moje zaufanie. Czy chciałbyś opuścić Ignis Valley? Dobra, to jest to bazanki. Kiedy idol tabletu się zaktywuje tablet, klucz tabletu cię tam transportuje. Nie jest wiadomo, co zobaczysz po drugiej stronie. Jedyne, co bym chciał, to pójść z tobą, bo to tylko jedna osoba może przejść, tylko ta osoba, która trzyma ten idol tabletu. Dobra, jesteś gotowy? Salamence. Powodzenia, łazanki. Salamence, użyj Molten Race. Oni mogą save'a zrobić i myślę, że save'a będę mógł zrobić. Oni by było dobra, sobie quick save'a zrobię. Twoja uporczywość naprawdę mnie zaskakuje. Jest to aż naprawdę godne szacunku. Ten świat naprawdę by zyskał wiele, gdyby więcej takich ludzi jak ty żyło. Niefortunnie jednak wygląda na to, że zbiorczo zgubiliśmy naszą ścieżkę. Współczesność jest plagą, jeśli chodzi o ludzkość i Pokemony. Ale oni słowa używają, Boże. Frywolność? Mieliśmy wszyscy odwróceni jakby taką uwagę takimi mało znaczącymi błahostkami. Kontesty Pokemon, walki Pokemon i nawet Liga Pokemon. Wszystko to jest bez znaczenia. To wszystko rujnuje majestat Pokemona. Ale były czasy, kiedy to wszystko było inaczej. Starsi Ortus czcili Pokemony. Szanowali Pokemony za to, jakie były one cudowne. Pokemony nie były tylko zwykłymi zwierzętami, których uczyłeś jakieś triki, ale dzisiaj i tutaj sforsuję na współczesnym świecie, żeby znowu czuli respekt do Pokemonów. Gigas przywróci Ortus do jego kolan, tam gdzie należymy. Ty jednakże nie dostrzeż tego nowego świata. Uznaj to jako mercy. Nie umiem po angielsku. Litość, o, to chciałem powiedzieć. Boże, ona ma jeszcze większy poziom. Stone Edge, weź skrytuj. Możesz skrytować raz chociaż. Nie, ja wczytuję, w piździe to mam. Ja to mam w piździe, ja mam to gdzieś. Szczerze. Weź po prostu skrytuj tym gigalifem i będzie super. Albo traf jeszcze, to jakbyś trafił też byłoby fajne. O, i dziękuję. No i co, Torterra. Dobra, tam mega ewoluuj tego Gengarito. Normalnie jak cię teraz tutaj... Iść! No, tak jak mówiłem. Houndoom, patrz to, patrz, patrz. No tak, zapomniałem, co Torment robi. Troszkę mi się mogło zapomnieć. Dawno tego ataku nie widziałem. No, a Gigalith z powrotem, dawaj tutaj Stone Edge'a. Drapion, dawaj do znowu Torterra. Torment chyba znika po zmianie Pokemona, nie? Coś czuję, że pewnie ją teraz pokonam i zaraz będę z nią walczył dosłownie drugi raz, tylko będzie już używała te Regice, Regirocka i Registeela. Bo teraz wygląda na to, że ona ich przy sobie nie ma. Znaczy ma je przy sobie, ale po prostu ich nie używa. Przecież nie, pewnie będzie Regice, Regirock, Registeel i ten. I Regigigas. No, weź traf, kurwa, pierdolę, nie może trafić atakiem, wiesz, mnie pokurwi coś. No i przeżył i mnie zone-shotuje pewnie. O, mnie zone-shotował, co ty gadasz? To jest możliwe w ogóle? Trafiąc szybko od Altari? No dobra, to jest to, zmusiłeś moją rękę. W porządku. Naprawdę liczyłem na to, że cię pokonam i dać ci szansę na ucieczkę do twojej mamy na sam koniec. Ale odmawiasz z powrotu do domu. Oznacza to, że nie dałaś mi wyboru. Powinieneś zostać pierwszą ofiarą Regigigasa. Regirock, daj mi swoją siłę. Regice, obudź się jeszcze raz, coś tam. Jakby w otoczeniu tych trzech tytanów Regigigas zakończ swoją śpiączkę, swój sen.
Iś, z Tytanami, z Regigigasem jestem niepowstrzymalna. Prawie, że będzie żałował tego, że nasze ścieżki w ogóle się skrzeczyły ze sobą. Raz i na zawsze, dobra, dawaj, znowu save state'a. Pokemonów nie mogę zmienić, spoko. Dobra, co tu, Walrein nie da rady tutaj Regirocka jakiegoś pokonać randomowego? Co to jest za ten? Jak to wygląda z Regigigasem? On ma lepszy atak czy def? Znaczy ten... <laughs> Def czy spec def? Ma taki sam. Szkoda, że nie ma żadnego ataku jakiegoś walczącego. Crash Grip, no mogłeś tak użyć. Dawaj tutaj. Jest szybszy od Galvantuli? Co? On nie ma tego? Slow starta, że zawsze drugi jest? Czy jak to działa ten Regigigas? Aha, na 5 tur zmniejsza atak i speeda o połowę. To fajnie. Molten Race. Fajnie, no. No bo na Altaria, no to Altaria już musi być szybsza, no bez przesady. A Gigas się musi... O Boże. Oho, przeżył. Przeżyła znaczy, sorry. Muszę 10 pompek zrobić. Dobra, Regice. Stawię Walreina. Został Regice i Registeel. Tak? Czy Registeel był pierwszy? Nie, pierwszy był Regirock. To Torterę muszę wskrzesić. Ja bym to faktycznie użył tego Max Revive'a, bo no muszę mieć Max Revive'a, no bez przesady, że Max Revive'a przez tę grę nie znalazłem. Jeszcze jednego, no i mam. No mam nawet dwa. Robię sobie save state'a dalej, bo jestem kurwą. Przeżył. A czekaj, to jest Regice. Jezu, czemu ja to zrobiłem? Dobra, kurwa. Mogłem sobie zwykłego w sumie użyć Revive'a. No i dobra, już mi się nie chce wczytywać. Oj, dobra, jednak chyba zwykły by nie starczył. Zmienia na Registeela, dobra. Zmienia na Torterrę. Focus Blast. Dobra, Earthquake, czy padniesz na hita? Nie padasz na hita. Flash Cannon. Nie, Flash Cannon był stalowy, dobra. Flash Cannon mi się pomylił z Zap Cannonem. No i Regice jako ostatni. No Regice był szybszy chyba, nie? Czy mogłem Altarię może wystawić? Bo Altaria, bądź szybsza, dzięki. No i wygraliśmy, co ty sobie myślisz z starą babą? Dalej przegrałam? Całe moje życie zdedykowałam do tego momentu. Tylko po to, żeby zostać pokonana przez jakiegoś dzieciaka? Czy może starsi Ortus byli w błędzie? Uuu, co się dzieje? Regigigas jest wściekły. Tak, jestem w stanie dalej wygrać. Tytani uciekli. Pyk, coś tam, Jezu, co się dzieje? Dalej zasnął. Co? Co się właśnie stało? Gdzie uciekli Tytani? Czego Regigigas znowu zasnął? Co ty zrobiłeś? Ozanki, dzięki Bogu, że jesteś bezpieczny. To jest koniec Morgana. Tytani uciekli, Regigigas znowu śpi. To? Jak to zrobiłeś? Zrobiłem to, co starsi chcieli. Powstrzymałem gniew Regigigasa, używając siły jej kłódki Katosurf. Wszystko to robiłaś ze względu na starszych, ale nic o nich nie wiesz. To jest właśnie dlaczego odmówiłem Eunice w muzeum. Jesteś po prostu zwykłą fanatyczką. Wszechświat do niczego ci nie wybrał. Ozanki, mam nadzieję, to jakby sprawi, że między nami znowu będą takie dobre warunki, pomimo mojej ignorancji. Tak to bym przetłumaczył po polsku. Udowodniłeś samemu sobie wiele razy, Okej, nie wiem, co to było. <laughs> Nie, chyba zapomniałem, co on tu mówił. Dzięki za twoją usługę. A teraz chodźmy, odpuśćmy to miejsce. To jeszcze nie jest koniec, Wszechświat nie wybrał. Łe, łe, łe. Żadne słowa nie są w stanie wyrazić mojej wdzięczności, Łazanki. Odwaga, którą pokazałeś, nie jest jej daleko do bycia taką heroiczną. Jestem przekonany, że na pewno przez jakiś czas nie zapomnę twojego imienia. Z tytanami znowu zapieczętowanymi i Morganą za klatkami, Optus w końcu jest znowu bezpieczny dzięki tobie. Oczywiście starsi rycerze są gdzieś zgubieni, jakby nie jesteśmy w stanie ich znaleźć, ale bez jakiegoś zwykłego lidera jestem przekonany, że po prostu już nie będą chcieli walczyć. Plus powiedzmy do tego, że wysłałem dość sporą ilość jakby ochroniarzy na wyspę. Powiedziawszy to wszystko, jestem przekonany, że czeka cię teraz ostateczne wyzwanie. Jest to Liga Pokémon oczywiście. Nie myśl sobie, że oczywiście twoje te polityczne rzeczy, co teraz robiłeś, dadzą ci łatwą przepustkę. Spotkamy się na szczycie Victory Falls. Nie Victory Road, tylko Victory Falls, czyli na takim Falls, no to Falls to jest taki bardziej wodospad, coś takiego. I wydaje mi się, żebyś potrzebował tego, żeby się tam dostać. O, zajebiście. Kolejny HM, o, Waterfall, wow. Z niecierpliwością czeka na ciebie coś tam. Łazanki czeka. Boże, ile wy będziecie pierdolić. Skończcie już gadać. Ominąłem całą akcję, prawda? <laughs> Haha, żarty na bok. Jestem naprawdę z ciebie dumny. Jeszcze mi się wydaje, że jakiś czas temu dopiero dostaliśmy pierwszego Pokemona w bibliotece. A teraz spójrz na nas, no tak naprawdę spójrz na ciebie. Jesteś prawdziwym bohaterem, Łazanki. To jest naprawdę honor móc nazywać ciebie przyjacielem. No, a no może nawet bardziej jako rywal. W końcu dostałem odznakę Richter. A wiesz, co to oznacza? Tak, jestem w stanie cię, kurwa, podążać za tobą do Ligi Pokemon. Albo ja, czy ty będziesz podążał za mną. Widzimy się na Slowpoke, coś tam. Ja pierdolę.